Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś pokażę, jak zagrać bez znajomości nut kolendę Pójdźmy wszyscy do stajenki. Najpierw pokażę, jak docelowo brzmi ta kolęda obydwoma rękoma, potem bardzo powoli prawą i lewą rękę, więc zapraszam do nauki. To taka nietrudna wersja tej pięknej kolędy, więc zapraszam do nauki. Na początku pokażę prawą rękę, lewą rękę i potem jak je najlepiej połączyć. Jest dużo powtórzeń, więc na pewno szybko się Państwo nauczycie. Prawa ręka zaczyna od E pierwszym palcem, potem drugi klawisz, drugi palec gra tutaj klawisz czarny, tuż na lewo od dźwięku E. Trzeba tak przełożyć. I potem pierwszy wraca na E, drugi znowu na czarny klawisz, ale tym razem w prawo, czyli na Fis. Czyli pierwszy takt mamy E, Dis, E, Fis. Oczywiście w takim rytmie, jaki Państwo na pewno znacie, czyli tak. Potem mamy powrót na pierwszy na E, znowu, drugi na A, czwarty palec tutaj na Cis, na ten czarny klawisz wyżej i powrót na drugi na A. Czyli od początku prawa ręka E, Dis, E, Fis, E, A, Cis i powrót na A. Potem powtarza się, ta, te, te dwa takty powtarzamy jeszcze raz. I dodamy do tego lewą. Lewa nie jest łatwa, ale cały czas się powtarza, więc szybko się Państwo nauczycie. Tutaj zaczynamy piąty na A i potem akord, czyli dwa dźwięki zagrane tutaj wyżej, czyli drugi palec na A, a kciuk na Cis. Taki akord A i Cis. Czyli mamy A, A i Cis, potem piąty na E, I znowu ten sam akord A i Cis. I tutaj tak naprawdę ta lewa ręka tak jakby odrywa się za każdym, za każdym zagranym pojedynczym dźwiękiem albo za, za każdym akordem, czyli nie próbujemy tu łączyć, bo też byłoby trudno, i odrywamy za każdym razem, bo tego wymaga jakby taki nastrój utworu. Czyli mamy pierwszy takt, który się będzie cały czas powtarzał. Potem powtarzamy to jeszcze trzy kolejne razy. Po raz trzeci i po raz czwarty. I teraz połączymy ten fragment. Zaczynamy tak, prawa ręka ma E, a lewa ma A. Potem akord w lewej i potem Dis i już będzie razem, czyli razem ręce grają i prawa i lewa gra E. Potem lewa ma akord, a prawa ma Fis. No to jeszcze raz. To proszę sobie poćwiczyć ten pierwszy takt, potem będzie już łatwiej, bo będą ręce grały razem cały czas. Czyli to był pierwszy takt. Dalej lewa oczywiście gra tak samo, a prawa ma E, A, Cis i A. I potem całość się powtarza od początku. I jesteśmy już w połowie tej kolędy. E, więc zagram może od początku obydwoma rękoma. Tu jak Państwo tak słyszeliście, że się ładnie połączyli, połączyły mi dźwięki, to dlatego, że zaczęłam używać pedalizacji. Gdy już Państwo panujecie tak na spokojnie dźwięki, to można próbować dodawać pedał. Wtedy dźwięki się łączą i powstaje jeszcze piękniejsza melodia. Natomiast oczywiście na sam początek proszę nie dodawać pedału, tylko gdy już opanujecie Państwo tę kolendę. No dobrze, to dalej, prawa ręka. Prawa ręka tu zaczyna po kolei od czwartego na D, trzeci na Cis i dwa razy H drugim palcem. Czyli tu mamy ten refren kolędy. Potem mamy znowu trzeci na Cis, drugi na H i dwa razy kciuk na A. Czyli jeszcze raz refren.
Następnie mam takie przełożenie na trzeci, który będzie grał Gis, czarny klawisz tutaj. Dwa razy trzeci na Gis, drugi na Fis, trzeci na Gis i potem podłożenie znowu, czyli pra-, prawą ręką mamy kciuk na A, potem drugi na H i trzeci na Cis dwa razy. Jeszcze raz ten refren, czyli od czwartego na D, trzeci na Cis, H dwa razy, drugim, potem trzeci na Cis, drugi na H i A kciukiem dwa razy. Przełożymy potem trzeci na Gis, Gis, Fis, Gis, podłożymy, podłożenie kciukiem na A, drugi na H i trzeci na Cis dwa razy. I ten refren się powtarza, <clears throat> czyli gramy znowu od czwartego na D, potem trzeci na Cis, drugi na H dwa razy, trzeci na Cis, drugi na H, kciuk na A dwa razy, trzeci na Gis dwa razy, drugi na Fis, trzeci na Gis. I wcześniej mieliśmy tu pójście w górę, że podłożenie i potem H i Cis, a tym razem mamy tylko kciuk na A, powtórzony cztery razy, tak żeby zakończyć tę kolendę. To jeszcze raz zagram refren samą prawą ręką, już tak w rytmie. I tu powtórzenie od D. I podkładamy kciuk i kończymy powtórzeniem cztery razy. Na zakończenie można zwolnić, ale dodamy jeszcze lewą rękę. Lewa ręka jest tutaj, powtarza się, ale będą takie duże, potężne akordy. Pokażę Państwu. Czyli piąty tu nisko na E, a potem gramy taki potrójny akord, coś takiego. Czyli piąty na E, trzeci na Gis i kciuk na D. Proszę sobie poćwiczyć, żeby ten akord wychodził Państwu tak po prostu równo, że wszystkie dźwięki grają równocześnie, tak żeby się nie rozjeżdżały.
I ten akord powtarzamy trzy razy. Czyli mamy, że jest E na dole piątym palcem i ten akord E, Gis, D powtórzony trzy razy. To oczywiście wymaga trochę ćwiczeń, więc proszę mieć cierpliwość. Natomiast nie jest to trudna kolęda, myślę, że sobie Państwo poradzicie bez problemu. Czyli to był pierwszy takt refrenu lewej ręki. Drugi takt jest od A, tutaj piąty na A i też akord potrójny, tym razem w takim ułożeniu. Czyli piąty na E, drugi na A i kciuk na Cis. I to też powtarzamy trzy razy. Czyli tak, żeby się nie rozjeżdżało, również i mi. Potem ponownie od E, <clears throat> natomiast akord jest troszkę inny niż wcześniej, bo wcześniej było takie położenie, a teraz zmieniamy, że drugi jest na H, czyli na tym dźwięku. Piąty na E bez zmian, drugi na H i kciuk na D. I to powtarzamy trzy razy. Razem trzy razy. Potem takt, który już Państwo znacie, czyli piąty na A i tutaj ten akord E, A i Cis trzy razy. Czyli myślę, że teraz jeszcze razem powtórzymy lewą rękę, a potem razem połączymy obydwie ręce refrenu. Czyli lewa ręka od E, tu na dole i akord E, Gis, D trzy razy. Potem piąty na A i akord E, A i Cis również trzy razy. Potem E piątym i akord E, H, D trzy razy. Następnie taki sam takt jak wcześniej, czyli A piątym oraz akord E, A i Cis trzy razy. I tak gramy za pierwszym razem lewą rękę, a gdy potem jest zupełne zakończenie, to gramy ostatni takt troszkę inny, bo tu graliśmy aż potrójny akord, a na zakończenie jest już takie wyciszenie spokojniejsze, także gramy tylko te dwa dźwięki trzy razy. Ale to pokażę Państwu zaraz. Teraz połączymy, czyli proszę dać sobie czas na powtórzenie samodzielne. Poćwiczcie Państwo tę lewą rękę. Oczywiście teraz już gram bardzo szybko, tak docelowo. To jest ta linijka refrenu. A razem, gdy połączymy, to lewa gra tutaj od E, prawa zaczyna od góry od D, bardzo powoli, równocześnie. Potem jest akord w lewej, sama prawa na Cis i teraz lewa powtarza akord, a prawa ma dźwięk H dwa razy.
I to był pierwszy takt, czyli od D prawa, akord Cis i H, H drugi raz. Potem w lewej zmienia się, bo gramy piąty na A, a tutaj góra trzeci na Cis. Potem akord, potem H i razem obydwie ręce. Następnie przełożenie tu prawej na Gis, a lewa gra E. I już równo teraz grają. Potem w prawej Fis, a lewa te same akordy. Potem Gis w prawej i gramy, obie ręce mają A, lewa ma akord, w prawej H i Cis dwa razy. I po tym powtórzonym Cis powtarzamy refren od początku, czyli tak jak przed chwilą pokazałam. I na zakończenie mamy prawa ręka samo A, powtarza cztery razy, a lewa ręka ma ten mniejszy akord zmniejszony do dwóch dźwięków. Powtarzamy go trzy razy. Dobrze, powtórzmy razem od początku, bardzo powoli. <clears throat> I teraz refren. I będzie powtórzenie refrenu. I zakończenie, czyli zmniejszony akord, a w prawej A cztery razy. I na zakończenie można zwolnić. I to właśnie całość kolędy Pójdźmy wszyscy do stajenki. Oczywiście jest kilka zwrotek, więc gdy raz się Państwo nauczycie, można to już wykorzystać i grać długi utwór. Zapraszam więc do nauki. Pod filmem w linku umieszczę też adres, gdzie można nuty znaleźć i zapraszam do nauki. Dziękuję bardzo.